Mam zaszczyt powitać Państwa na inauguracji roku akademickiego 2023-2024 na naszym wydziale. Wydział Inżynierii Środowiska i Energetyki to obecnie trzeci pod względem liczby studentów Wydział Politechniki Krakowskiej, który od samego początku obecny był w jej strukturach. Najpierw jako Wydział Budownictwa Wodnego, potem Wydział Inżynierii Sanitarnej i Wodnej, następnie Wydział Inżynierii Środowiska. Za chwilę grono naszej społeczności akademickiej powiększy się o Was, ponad 500-osobową grupę przyszłych inżynierów i magistrów inżynierów. Witam Was zatem serdecznie w gronie niemal 2000 studentów i doktorantów studiujących na 7 kierunkach realizowanych na naszym wydziale. Wybraliście Państwo studia odpowiadające Waszym zainteresowaniom. Wszystkie one przygotowują do rozwiązywania technicznych i organizacyjnych problemów związanych z najważniejszymi wyzwaniami, z jakimi zmaga się dziś cały świat. Wyzwania te to przede wszystkim zarządzanie wodą i zapewnienie czystego powietrza w czasach postępujących zmian klimatycznych i rosnącej presji urbanizacyjnej, w czasach, gdy połowa światowej populacji jest zagrożona niedoborem wody przynajmniej przez część roku. Wykorzystanie technologii informatycznych i sztucznej inteligencji do planowania i zarządzania rozwojem infrastruktury komunalnej. Minimalizowanie negatywnego wpływu ingerencji człowieka w środowisko naturalne i opóźnianie antropopresji. Budowa tkanki infrastrukturalnej nowoczesnych miast i terenów niezurbanizowanych, które zapewnią komfort życia mieszkańcom, ale nie kosztem środowiska. Poszukiwanie rozwiązań opartych na przyrodzie, rozwijanie technologii, które mogą okazać się nie tylko tańsze, ale też niskoemisyjne. Tworzenie nowych systemów zaopatrzenia ludności w energię, pozwalających na odchodzenie od tradycyjnych rozwiązań opartych na paliwach kopalnych. Wiedzę i umiejętności będziecie zdobywać na wydziale, którego działalność w obszarze dyscypliny inżynieria środowiska, górnictwo i energetyka w wyniku ewaluacji dyscyplin naukowych za lata 2017-2021 uzyskała ocenę A, jedną z najwyższych ocen w skali kraju. Badanie losów absolwentów rokrocznie przekonują, że ponad 90% naszych absolwentów pracuje w swoim zawodzie zaraz po zakończeniu studiów, a przebieg ich karier zawodowych potwierdza bardzo rzetelne przygotowanie do wykonywania zawodu. Nie inaczej jest z rocznikiem, który kończył studia w roku 2023.
90% absolwentów pracuje zgodnie lub częściowo zgodnie z wykształceniem. W poprzednich rocznikach było to nie mniej niż 90% liczone w 6 miesięcy po zakończeniu studiów. Osoby te ankietowane jako najistotniejsze osiągnięcia zawodowe deklarowały stabilność zatrudnienia, równowagę między pracą a życiem prywatnym oraz poczucie bycia specjalistą we własnej dziedzinie. Kolejne pokolenia absolwentów ugruntowują silne relacje łączące nasz wydział z otoczeniem gospodarczym Krakowa i Polski Południowej. Przedstawiciele praktyki gospodarczej są na co dzień naszymi partnerami w działalności dydaktycznej i badawczej. Opiniowali i współtworzyli nowe programy studiów, według których prowadzić będziemy waszą edukację, umożliwiając odbywanie studenckich staży i praktyk. Stwarzają warunki do realizacji prac inżynierskich i magisterskich. Studia to dla Państwa nowy okres w życiu przede wszystkim dlatego, że uczelnia zapewnia znacznie większą indywidualizację uczenia się niż miało to miejsce w szkołach, które Państwo ukończyliście. Samodzielność i znaczącą możliwość wyboru własnej ścieżki studiowania możecie poszerzyć, angażując się w pracę kół naukowych, w prowadzenie własnych doświadczeń, badań czy projektów, wreszcie na wyższych latach studiów, korzystając z programów mentoringowych. Studiując niewątpliwie nieraz napotkacie trudności w opanowaniu materiału. Niejednokrotnie wydawać Wam się będzie, że praca przed Wami postawiona jest ponad siły, że może lepiej odpuścić. Bardzo Was proszę, nie poddawajcie się. Zawsze możecie liczyć na wyjaśnienie problemów przez prowadzących, zawsze możecie zwrócić się po radę do prodziekanów odpowiadających za realizację studiów, zawsze możecie przyjść do mnie. Na końcu drogi, którą dziś rozpoczynacie, jest bowiem piękny, dający wiele prawdziwej satysfakcji zawód inżyniera. Wprawdzie rozpoczynający się rok akademicki będzie kolejnym realizowanym w cieniu zagrożeń wojny toczącej się za granicami naszej ojczyzny, narastającego zagrożenia klimatycznego oraz trudnej sytuacji społeczno-gospodarczej w skali całego globu. Jednak jestem pewien, że jako absolwenci naszego wydziału będziecie potrafili waszą pracą zawodową mocno niwelować przynajmniej dwa ostatnie z tych zagrożeń. Bądźcie zmianą, którą chcielibyście zobaczyć w świecie, parafrazując słowa Mahatmy Gandhiego, które stanowiły tegoroczne hasło Światowego Dnia Wody.
Szanowni Państwo, studenci, tak naprawdę mogę Wam już dzisiaj pogratulować. Pogratulować bardzo dobrego wyboru, jakim jest rozpoczęcie studiów na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Krakowskiej.
Dlaczego? Powodów jest milion, o części wspomniał pan dziekan, ale nawet jemu nie udało się wspomnieć o wszystkich, więc ja postaram się coś jeszcze wymyślić. No to postawmy może takie filozoficzne pytanie, czego nam jest potrzeba do życia tak naprawdę. No nie smartfona, nie samochodu, będzie nam potrzeba pewnie jakiegoś powietrza, wody, a to są akurat te rzeczy, którymi ten wydział doskonale się zajmuje i doskonale wie, jak rozwijać technologie, które spowodują, żebyśmy mogli korzystać nie tylko z tego, że to jest, ale że jest dobrej jakości, że to jest czysta woda, że to jest czyste powietrze, wspominając tylko o tym bardzo wąskim wycinku działalności wydziału. Ale żebyście Państwo tak naprawdę brali udział w tym niekończącym się, powiedziałbym, wyścigu technologicznym, w tym, że ta nasza planeta będzie jeszcze lepsza, te nasze rozwiązania techniczne, które będziecie Państwo tworzyć, czy decyzje, które będziecie później Państwo podejmować na kierowniczych często szczeblach swoich karier, one nie pojawią się tak z niczego. Nie pojawią się również z tego, że Państwo przyjdziecie po prostu i zaczniecie słuchać, co ktoś do Was mówi. Studiowanie to jest coś więcej. Tak naprawdę tu chodzi o to, żebyście Państwo złapali bardzo dobry kontakt ze swoimi mentorami, którymi właśnie będą pracownicy tego wydziału oraz tych wydziałów, które będą współpracowały z Wydziałem Inżynierii Środowiska i Energetyki, a także innych jednostek pozauczelnianych. Mamy tutaj bowiem całą taką wielką wspólnotę, w której tak naprawdę chcemy, oprócz tego, żeby to była wspólnota, która charakteryzuje się wysokim profesjonalizmem, to chcemy, żeby ona była jeszcze po prostu fajna.
Szanowni Państwo, nadeszła kulminacyjna chwila tego spotkania, w związku z tym proszę wszystkich Państwa o powstanie. Wstępując do Wspólnoty Akademickiej Politechniki Krakowskiej, ślubuję uroczyście zdobywać wiedzę i umiejętności, przestrzegać regulaminu studiów, zachowywać się godnie i dbać o dobre imię mojej uczelni, postępować zgodnie z zasadami etyki, szanować tradycje Politechniki Krakowskiej.
Ogłaszam rok akademicki 2023-2024 za rozpoczęty.